Niechaj Polska zna, jakich synów ma. Tym cytatem Wincentego Pola chcemy rozpocząć koncert dedykowany naszemu patronowi Andrzejowi Boboli. To wydarzenie chcemy potraktować jako hołd złożony w podziękowaniu za jego życie, wiarę i męczeństwo. Połączenie śpiewu pieśni z poezją i cytatami dedykowanymi Andrzejowi Boboli przeniesie nas w głąb duszy, przybliży do wartości, które były bliskie jego nauczaniu, mianowicie miłości, wierze, nadziei i jedności. Proponowany koncert będzie wędrówką śladami świętego Andrzeja Boboli, którą rozpoczniemy od Strachociny, królewskiej wsi, gdzie w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym urodził się święty. Jezuita, ojciec Mirosław Paciuszkiewicz w utworze Święty ze Strachociny pisze.
Ogień, podłożony złą ręką Tatarzyna, strawił tutaj plebanię, proboszcza i księgi. Dlatego ciągle pytamy, gdzie się urodziłeś i kiedy. Szukamy różnych znaków Twego pochodzenia. Nazwa wzgórza argumentem się staje. Barokowa chrzcielnica niemym świadkiem chrztu. Nadto znaki sam dajesz, jak w Pińsku i Wilnie. A najważniejszy to kultu wybuch ogromny w ostatnich latach dwudziestego wieku. Wędrówka relikwii, pielgrzymki z Polski całej, na Bobolówce wielkie zgromadzenia.
Wyznawco wielki, złączony żywo, własnym nieszczęściem z Polski niedolą, ojczyznę naszą ręką życzliwą, wspieraj Bobolą, wspieraj Niechaj nam krew Twa hojnie przelana, wyjedna względy Bożego Syna i niechaj Jemu każda Twa rana wciąż przypomina, wciąż przypomina pochodnią wiary, co jasno płonie, obrońco krzyża, czcicielu Marii, Tobie błagalne podnosim dłonie z naszej Kalwarii, z naszej Kalwarii. Boś Ty krew nasza, kość z naszych kości, w Tobie duch Polski pełen ofiary, aż się do nieba wzniósł wysokości, na skrzydłach wiary, na skrzydłach wiary, niegdyś tę Polskę, coś jej ozdobą, macierzą świętych nazwano w świecie, jakże się ona dziś chlubi Tobą, żeś Ty jej dziecię, żeś Ty jej dziecię. O Synu Polski, o jej patronie, do stóp się Twoich ścielę ze łzami. Ty, co w męczeńskiej świecisz koronie, módl się za nami, módl się za nami.
Przez całe życie i działalność duszpasterską naszego patrona prowadziła Maryja, której kult uważał za rdzeń polskości i chrześcijaństwa. Nasz proboszcz cytuje słowa świętego Andrzeja Boboli. Maryja jest naszą królową i panią i tak ją naród powinien czcić. Nie ma nikogo ważniejszego w Polsce nad Maryją. Ja jestem jednym z jej sług, ale ważnym. W wierszu księdza Piaseckiego zwracajmy się do świętego.
Słynny świętością, pochodnio wiary, uczysz nas życia trudnej ofiary. Obrońco krzyża, czcicielu Maryi, módl się za nami, braćmi Twoimi.
Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej, bliznami do serca swego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami. Już to nie jeden wróg wkłada zbroję, by dzieci twoje zniewolić ojczyznę, zabrać im. Ty choć bez broni i bez oręża, zawsze zwyciężasz, by wskazać, że pokój daje Syn. Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej, bliznami do serca swego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami. Już pragnieni serce wyrzucić, pokój zakłócić, odebrać nadzieję, wiary znak. Bo kto cię, matko, kochać nie umie, ten nie zrozumie, dlaczego przy tobie trwamy tak. Matko o twarzy jak polska ziemia Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca swego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami.
Andrzej Bobola zasłynął jako wędrowny kaznodzieja i misjonarz ludowy. Wierni nie tylko słuchali go chętnie, ale i nawracali się i zmieniali swoje życie. Swoim słowem i łaską porywał katolików i prawosławnych. Nazywano go duszochwatem, łowcą dusz. Święty głosił: moja wiara prowadzi do zbawienia. Nawróćcie się.
Na tronie święty Andrzeju Bobolo, w całości wierze naucz swych rodaków, umocnij siłą bohaterstwa Twego zwycięską przyszłość dążących Polaków. Umocnij siłą bohaterstwa Twego zwycięską przyszłość dążących Polaków. Ty za swym mistrzem modlił się w cierpieniu, za wrogów wiary, by Kościół kochali, żeby Maryja do Ojca Świętego przyprowadziła tych, co są w oddali, żeby Maryja do Ojca Świętego przyprowadziła tych, co są w oddali. Na tronie święty Andrzeju Bobolo, w całości wierze naucz swych rodaków, umocnij siłą bohaterstwa Twego zwycięską przyszłość dążących Polaków. Umocnij siłą bohaterstwa Twego zwycięską przyszłość dążących Polaków.
szesnastego maja tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku kozacy napadli na Janów Poleski i dokonali rzezi wśród katolików i Żydów. Andrzeja Bobolę pochwycili w pobliskiej wiosce. Został bestialsko okaleczony, a następnie zamordowany. Ojciec Mirosław Paciuszkiewicz tak pisze o tym dramacie w utworze Święty z Janowa Poleskiego.
Wybrałeś to miejsce na wyprawy misyjne. Dźwigałeś ludzi z różnych form poniżenia. Zapłaciłeś za to cenę najwyższą z możliwych. Życie swoje dałeś. W miejscu pojmania dwa krzyże wystawiono. Symbole podziału i pojednania. Krzyże zniknęły za czasów sowieckich. W wolnym dwudziestoleciu twój kult utrwalano. Pół wieku zacierano, lecz znowu odżywa.
Powiedz mi, Andrzeju, jak to jest słyszeć Boży głos? Powiedz, czy tęsknotę znasz i twój rodzinny dom? Trwać na swej drodze trudno jest tak, lecz miłość, prawdziwą miłość zawsze zdobi krzyż. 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 Powiedz mi, Andrzeju, jak to jest tak uparcie trwać? Powiedz, czy zwątpienie wkradło się w serce Twe? Lecz Jezus też w opuszczeniu wołał na krzyżu. Prawdziwą miłość zawsze zdobi krzyż. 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 Powiedz mi, Andrzeju, jak to jest słyszeć Boży głos?
Po kilku dniach męczeńskiej śmierci odzyskano zmasakrowane ciało Andrzeja Boboli. Włożono je do trumny i pochowano w podziemiach pińskiego kościoła. Wincenty Pol napisał wiersz pod tytułem Piński Apostoł.
To piński apostoł, ów Andrzej Bobola, co poszedł na męki z miłości gorącej i ziarno zbawienia z krwią posiał w te pola, zbawienia dusz ludzkich żarliwie pragnący. W znak wiary, czystości, dom stary Boboli szat innych nad białe u siebie nie chował. Dostatków używał tak miernie jak soli, a służąc orężno kościoły fundował.
Więc Pan też tem jego zasługi nagrodził, że w domu Bobolów mąż Boży się zrodził. Ostatni męczennik w tej polskiej koronie, gdy Waza Kazimierz zasiadał na tronie. I w pańskiej winnicy jest Andrzej Bobola tym mężem, co wyszedł ostatni na pola. A Chrystus mu przecie użyczył tej płacy, choć wyszedł ze wszystkich ostatni do pracy.
Pragnął dla Boga stracić swe życie, w męczeńskiej śmierci oddał je sam. Święty Andrzeju, z Twej krwi obficie, wypraszaj wiarę od Boga nam. W męczeństwie umacniał go Pan, okrutna to była śmierć. Lecz miłość zwycięża, zwycięża nienawiść, dałeś tego przykład nam. Pragnął dla Boga stracić swe życie, w męczeńskiej śmierci oddał je sam. Święty Andrzeju, z Twej krwi obficie, wypraszaj wiarę od Boga nam. Maryi miał Pan ją swą, oddany na własność jej był. Bo ona zwycięża, miażdży głowę węża, kto ufa jej nie zginie. Pragnął dla Boga stracić swe życie, w męczeńskiej śmierci oddał je sam. Święty Andrzeju, z Twej krwi obficie, wypraszaj wiarę od Boga nam. Bóg o swoich wyznawcach pamięta, zapomnieć nam o nim nie pozwoli. Święty Andrzeju, patronie niezłomny, wypraszaj męstwo od Boga nam. Pragnął dla Boga stracić swe życie, w męczeńskiej śmierci oddał je sam. Święty Andrzeju, z Twej krwi obficie, wypraszaj wiarę od Boga nam.
Relikwie świętego Andrzeja Boboli przez długi czas znajdowały się w Połocku. Następnie jako osobliwość przyrodniczą wywieziono je do Moskwy. Wykupione zbożem podczas Wielkiego Głodu przez Watykan, okrężną drogą przez Odessę, Konstantynopol i Brindisi dotarły do Włoch, do Rzymu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, po kanonizacji, sprowadzono relikwie świętego męczennika do Polski. Atmosferę tego wydarzenia następująco utrzymuje poeta.
Wracasz więc na ojczyzny łono, dusz hetmanie. Bobolo święty, Polska twoja zjednoczona. Macierzyńskie do ciebie wyciąga ramiona i wybiega radośnie na twe powitanie. Królewski tron gotując dla swojego patrona. Spocznij, polski patronie, po znoju w udręce, w stolicy twojego kraju. Otoczony chwałą na nowo krzep stąd serca i uleczaj mądrze.
Święty Andrzeju Bobolo, sławny w męczeństwa koronie, Bóg hojny łask aureolą, w niebie uwieńczył Twe skronie. Dziś, kiedy pamięć Twą czcimy i radość bije nam z czoła, Twe bohaterstwo sławimy, Twą śmierć za jedność Kościoła. Gdy nas świat kusi i mami, i gdy nas grzechy niewoli, Twojej pomocy wzywamy, wspomóż nas święty Bobolo, przez apostolskie Twe słowo, które głosiłeś ochoczo, spraw niech się ludy na nowo w jednej owczarni zjednoczą. Niech łódź Kościoła ominie skały i zdradne mielizny, spraw niech do portu dopłynie, do nieba wiecznej Ojczyzny.
Na zakończenie pragniemy cytować naszego rodaka Jana Pawła drugiego. Bóg pozwolił świętemu Andrzejowi stać się znakiem. Znakiem nie tylko spraw przeszłych, ale także i spraw, na które czekamy, do których się przygotowujemy. Znakiem nie tylko tego, co dzieliło i dzieli, a dzieliło aż do śmierci męczeńskiej, ale także tego, co ma połączyć. Polećmy nasz kraj i nas samych opiece Matki Boskiej oraz orędownictwo naszego patrona Andrzeja Boboli i wspólnie zaśpiewajmy.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczam blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłania tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną Pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław, Panie.